Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ho, ho, idą święta i zapraszam Was dzisiaj jak co roku od wielu, wielu lat na open box kalendarza adwentowego marki Mixit. Wiem doskonale, kiedy pierwszy raz dostałam paczkę od Mixit, to był 2019 rok, a ja wtedy byłam na urlopie we Włoszech, więc to już jest 6 lat, odkąd znam Mixit, jem Mixit, dostaję Mixit i kupuję Mixit. Oczywiście mam dla Was kod rabatowy ważny do końca miesiąca na cały asortyment, nie tylko na ten kalendarz adwentowy. Szczegóły znajdziecie rzecz jasna w opisie, jak i linka. No i co, nie przedłużam, zobaczmy, co w tym roku ten kalendarz skrywa. Powiem Wam, że wydaje mi się, że te kalendarze są z roku na rok coraz ciekawsze, coraz fajniejsze, zarówno pod względem zawartości, jak i pod względem no jakby designu, całego pomysłu na ten kalendarz. I dla mnie osobiście takim targetem podstawowym, odbiorcą tego kalendarza jest cała rodzina, bo znajdziemy tutaj zarówno przekąski, jak i formę dla dzieci, jak i dla starszych. Nie przedłużam, lecimy. Kalendarz jest naprawdę, słuchajcie, piękny i duży. Po otworzeniu w kalendarzu znajdujemy naklejki ze zwierzątkami, całą ulotkę odnośnie zawartości kalendarza, kartki z zabawami dla dzieciaków oraz taką planszę oraz takie trzy plansze. O! Mi się kojarzy, pamiętacie to za naszych czasów te kalendarze z czekoladkami, co z tyłu potem można było wyciąć, jak się zjadło te wszystkie czekoladki, wyciąć te takie elementy i sobie poustawiać. No to tutaj <laughs> jakby trochę lat od tamtego czasu minęło. I to jest taka forma szopki, coś w ten deseń leśnej krainy. Możemy sobie, ojej, te zwierzątka z tej tektury powyjmować i jakoś się tam nimi pobawić. Dobra, odłóżmy to, my się bawić nie będziemy, ale jakiemuś dziecku na pewno chętnie przekażę. To się wyjmuje jak zawsze? Nie, tego się nie wyjmuje. Albo ja tego nie umiem wyjąć, bo czasem te elementy... Nie, to jest w całości. Zaczynamy. Lecimy, drodzy Państwo, z jedyneczką. Kartonik, oczywiście z tyłu mamy też wzory, czyli to są takie potem jakby puzzle do zabawy, nie? Coś w ten deseń. I w jedynce znajdujemy solony karmel precelki, czyli ulubioną przekąskę moich wszystkich znajomych. I powiem Wam, że ja jako antymiłośniczka słodyczy też często się skuszę na takiego precelka, bo to jest po prostu bardzo, bardzo dobre.
To nie jest takie słodkie i jedyne z takich właśnie słodkich w ogóle smaków, które jeszcze toleruję, to jest właśnie karmel. Nie wiem, z czego to wynika, ale to jest ogólnie przepyszne i to jest taka wersja kieszonkowa. Natomiast dostaniecie generalnie te precelki w różnych pojemnościach, też w takich pakach, więc do wyboru, do koloru w asortymencie Mixit. Jakbyście coś kupowali, a lubicie tego rodzaju smaki, to polecam sobie dorzucić te słone precelki. Lecimy sobie z dwójeczką. W dwójeczce jest ta nowość, która też się pojawiła niedawno w takiej paczce na Halloween w dyni. To jest taki batonik o smaku mango i to jest 100% mango. Po prostu batonik bez dodatku cukru. Lecimy z trójką. Muszę przestać mówić takim tonem. I w środku znajdujemy klasykę Mixit w odsłonie takiej zimowej. Jest to bula, ale ona jest o smaku, co to będzie, adwokat? Jajecznym, likieru jajecznego. Nie wiem, czy to się tłumaczy. To chyba się nie tłumaczy na nasze, że to jest adwokat. Ciekawe. Z przyjemnością sobie spróbuję. No, dla mnie taka jedna bula to jest już tak, że się dzielę z mężem, ale właśnie na zasadzie pół takiej buli do herbatki czy tam do kawki. Całkiem spoko sprawa. Czwórka. No, a tutaj mojej drugiej koleżanki ulubiony przysmak, a więc liofilizowane owoce. Coś, co w asortymencie Mixit jest bardzo, bardzo długo. Tutaj mamy takie fajne, wąskie opakowanie, inne jak zazwyczaj, kieszonkową wersję i to są banany i truskawki. Liofilizowane owoce, czyli owoce, które po prostu zostały zasuszone mrozem. W związku z tym tutaj nie ma żadnych dodatków cukru i tym podobnych. To jest świetna również przekąska dla dzieci, bo mamy chipsa, tylko że tak naprawdę to są po prostu owoce, bez żadnych zbędnych dodatków. Piątka. Piątka jest dwuskładnikowa, czyli mamy dwa kartoniki. Kiedyś były tutaj migdały aniołek i diabełek, a tutaj mamy taki miks świętego Mikołaja, kieszonkowa wersja, a więc orzechy, żurawina, kokos, migdały oraz banan. A w drugiej części piąteczki znajdujemy 5% zniżki, no ale ja mam dla Was większy rabat. A po drugie znajdujemy właśnie niespodziankę od aniołka i tutaj jest też taka mieszanka kieszonkowa z migdałami, orzechami, kokosem oraz z migdałami właśnie w formie tego jajeczka. Czyli to są takie migdały oblane czekoladą z wiórkami kokosowymi. I w szóstce musli czekoladowe z pomarańczą, też taka wersja właśnie kieszonkowa oraz mleczną czekoladą. A w siódemce mamy popcorn, popcorn słony Częściowo uprażona kukurydza z solą. Czy, przepraszam, to nie jest popcorn, to jest częściowo uprażona kukurydza z solą. To jest coś, co mnie interesuje. Nie jadłam jeszcze czegoś w ogóle chyba takiego, nigdy. I to musi być nowość od Mixita, bo szczerze mówiąc, pierwszy raz to widzę na oczy. Lecimy sobie z ósemką. A tutaj mamy mixitkę z pomarańczami i czekoladą. Czyli taka forma batonika. Czymże byłby ten filmik, ten kalendarz bez tej narracji, bo ktoś mógłby nie wiedzieć, że to batonik, nieprawdaż? Lecimy z dziewiątką. A tutaj mamy mango musik. 100% mango, obstawiam, że też pewnie bez dodatku, oczywiście bez dodatku cukru, od czwartego miesiąca. Od czwartego? Jeszcze mi się, znaczy no zależy, czy dziecko jest na mleku modyfikowanym, czy nie, ale generalnie no dieta się tak rozszerza koło szóstego, nie? Od czwartego miesiąca. Znaczy teraz są różne zalecenia. Też tam te babeczki się, wiecie, zawsze kłócą mamuśki, czy tam też przepajać wodą, nie przepajać wodą. Kiedyś się dawało na kolki herbatkę z kopru włoskiego. Dzisiaj mówią, że nie wolno, bo to zaburza hormony płciowe. Więc dużo się dzieje i dużo się zmienia na tym rynku, że tak powiem, macierzyńskim. I w kolejnym kartoniku mamy suszone jabłuszka. Toż to, a, to kasza. Tutaj mamy kaszkę taką jednominutową. Jest to kaszka z malinami oraz z truskawkami. I tu są premium płatki owsiane z Finlandii. Cokolwiek oznacza to, że one są premium, ale są premium. Cium. Dwunasteczka. I tutaj mamy maliny oblane czekoladą, czekoladą białą, a niektóre maliny są również oblane białą czekoladą z posypką z liofilizowanych malin. To jest naprawdę, słuchajcie, bardzo, bardzo smaczne. No i mamy i jakąś słodycz, bądź co bądź, i owoc. 13. No i coś, czego dawno, szczerze mówiąc, nie kupowałam, a to u nas też bardzo fajnie szło na imprezie. Tutaj mamy liofilizowany ser i to jest irlandzki cheddar. Jest bardzo smaczne i to jest dokładnie tak samo jak z tymi owocami, nie? To pewnie wszyscy wiedzą. A jeżeli nie wiedzą, no to informuję, że to jest po prostu właśnie ser suszony mrozem. Łyk i lecimy dalej. A w 14 czekoladowe płatki do mleka lub jogurtu. Taka wersja kieszonkowa i tutaj jest 50% mniej cukru. A tutaj mamy mixitkę z orzechami i kakao.
I 16. I liofilizowane truskawy. I ulubione przez dzieciaki u nas. Moment. Op. Ulubione przez dzieciaki u nas żelki. To są żelki z sokiem z owoców. One są w różnych rodzajach smakowych. To akurat mamy na pewno truskawkę i banana. I one są takie malutkie i nie mają dodatku cukru. Znaczy no prócz tego oczywiście cukru, który naturalnie występuje w soku owocowym. I to jest, powiem Wam, fajne, bo te żelki naprawdę są malutkie. Więc... no i smaczniutkie. 18. To powiem Wam, że to też u nas fajnie na imprezach szło. To są takie chipsy z kokosa, te są akurat z dodatkiem kakao. Są też takie na pewno z dodatkiem karmelu. Też to jest bardzo, bardzo smaczne. I są po prostu takie malutkie kawałeczki kokosa w posypce. I tutaj mamy musik, też od czwartego miesiąca, gruszkowy. I to jest, słuchajcie, 100% gruszka. Teraz to są te wynalazki, co? Te musiki w tych tubkach, to jest wygodne, nie trzeba się bujać z tymi słoiczkami. Oczywiście w słoiczkach nadal są, ale trochę, no mówię, no jak się porówna nasze dzieciństwo. I 20, i tu jest Mixitka, taka bożonarodzeniowa, świąteczna edycja. Ona co roku się w tym kalendarzu pojawia. Taka właśnie specjalna, limitowana, świąteczna. 21, moją urodziny. O, i tu jest znowu ten popcorn, ale on jest pomidorowy? Pomidora z bazylią. Czy pomidor z bazylią, Boże. Ale to nie jest właśnie popcorn, tylko ta półprażona, częściowo uprażona kukurydza. Kurde, ciekawa jestem tego. Może być naprawdę smaczna. I zbliżamy się do końca. Całkiem sprawnie jednak mi to poszło. Myślałam, że będę więcej gadać. I mamy 22 okienko. A tutaj mamy pana. Mam znać tego pana? Nie znam pana, ale pan jest na pewno sportowcem. I <laughs> mamy tutaj brzoskwinie i kokos. Czy powinnam wiedzieć, kim jest ten pan? Na pewno pan się nazywa Adam. I to jest mieszanka liofilizowanej brzoskwini i prażonych płatków kokosa. Fajne. Widziałam, że oni w ogóle dużo powydawali takich właśnie jakby kolekcji z znanymi osobami. Głównie właśnie chyba ze sportowcami. 23.
<clears throat> Pieczone migdały z cynamonem i miodem. Oj tak, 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 tak. To musi być dobre. Tego też nigdy nie jadłam od Mixita. Nie kojarzę w ogóle tego z asortymentu. I 24 okienko. Okienek mamy 24, ale przez to, że piątka to są tak naprawdę dwa kartoniki, no to znajdujemy tutaj 25, można powiedzieć, że okienek. I 24 okienko i tutaj mamy po pierwsze magnes nawiązujący do kalendarza. Mamy bulę tą cynamonowo-czekoladową, czyli też taka edycja ta zimowa. Oraz mamy musli świąteczny miks. No i wszystko. I kiedy już wszystko wyjmiemy, to zostaje nam taki obrazek. Oj. O. Możemy sobie też tego pana tutaj postawić, możemy go sobie podnieść. No jest to jakaś fajna tam atrakcja, szczególnie dla małych dzieci do zabawy. To niewątpliwie dla starszych dzieci, to w końcu zawsze jesteśmy czyimś dzieckiem, pewnie trochę mniej. Ciekawa jestem bardzo, jak Wam się podoba ta zawartość, nie licząc tak naprawdę liofilizowanego sera, choć przecież dzieci też lubią ser w większości, no to można powiedzieć, że zawartość jest taka bardzo, bardzo, bardzo pro, że tak powiem, dziecięca, bo nie ma tutaj żadnych ostrych rzeczy. Ta półprażona kukurydza jest też półprażona z niczym ostrym, bo jest to pomidor i bazylia. Także można powiedzieć, że spokojnie cała zawartość kalendarza nadaje się właśnie dla dzieciaków. I myślę, że dzieciaki z takiego kalendarza adwentowego byłyby zadowolone. Biorąc też pod uwagę, że mamy tutaj dosyć sporo takich rzeczy zdrowych, bez dodatku cukru, znaczy dodatkowego cukru, no to myślę, że wybór zakupu właśnie takiego kalendarza dla dziecka to jest fajna sprawa. No a też może się z nami podzieli tymi wszystkimi smakołykami w wersji kieszonkowej. Tutaj jeszcze był dołączony taki drewniany, taka bombeczka, taki drewniany ptaszek Mixitka, czyli symbol Mixitu w świątecznej czapeczce. Dajcie koniecznie znać, jak postrzegacie tą zawartość, czy właśnie Wam się podoba, czy nie. Ja zawsze się dzielę ze wszystkimi tym zawartością tego kalendarza, to nie jest żadna tajemnica. Coś sobie zostawiam, a coś po prostu przekazuję nie tylko dla dzieci, bo właśnie u nas dorośli też bardzo lubią te przekąski od nich. Więc myślę, że i w tym roku moi przyjaciele się ucieszą. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was rzecz jasna do kolejnego filmu. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Buziaki, pa, pa. I pamiętajcie o tym kodzie rabatowym.